Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie. Zapraszam na vloga chyba, bo daily vloga nie, ponieważ daily vlog i dzień to będzie tylko tło dla tego, o czym będziemy rozmawiać dzisiaj. Dość ochoczo zareagowaliście na ten temat, jak podrzuciłam propozycję na Instastory, powiedziałam, co byście powiedzieli, gdybym poopowiadała więcej na temat tego, jak walczę, jak pomagam swojej sylwetce. O, może na razie tak to ujmijmy. I wiele, wiele, wiele z Was bardzo ochoczo na ten temat zareagowała. <laughs> Tak właśnie, tak ochoczo. Ale też odkąd ja zaczęłam coś w tym kierunku robić, to sporo wiadomości dostaję prywatnych. A jak ta karboksyterapia, a jak się pozbyłaś tych pelikanów, a jak efekty, a czy warto, a ile sesji i tak dalej, i tak dalej. I w sumie stwierdziłam, że ja już kilka sesji karboksyterapii odbyłam. Zrobiłam też plasma lift. Coś w moim wyglądzie się zmieniło. Zamierzam nadal to kontynuować. To czemu nie przygotować o tym materiału? Może nie takiego końcowego, ale żeby właśnie jakoś tam wprowadzić w temat, bo ja do tej pory na ten temat mówiłam tylko na Instagramie. Więc pomyślałam, że jutro jadę właśnie na karboksyterapię, więc zabiorę Was ze sobą, co nieco Wam pokażę. A dzisiaj zrobię taki mały wstęp, dlatego że muszę jutro ultra wcześnie wstać, ultra nie, wcześnie wstać, dlatego że są śnieżyce, korki. Po drodze muszę jechać zrobić badania, oddać krew i dojechać do centrum, więc jutro po prostu nie będę miała czasu zrobić tego wprowadzenia, <laughs> więc robię go dzisiaj, a jutro sobie pooglądamy. Jutro będzie już taki daily vlog bardziej typowy. Dobra, ale o co tu w ogóle chodzi? O, zacznijmy od początku może, co? No to początek jest taki, że ostatnimi czasy po ciąży schudłam dość sporo, ale to nie jest jedyne schudnięcie w moim życiu, bo zdarzało mi się też już więcej chudnąć, a potem znowu przytyć. No cóż, taki los, taki żywot, ale w sumie nie o tym. Sprawa jest o tym, że nawet jak schudnę, to są części ciała, partie ciała, którym trzeba pomóc, bo one nie chudną tak chętnie, albo nawet jeśli chudną, to gdzieś wisi skóra. O, no i właśnie przy tym schudnięciu teraz stwierdziłam, że chciałabym coś z tym zrobić, no i pomóc sobie trochę, no bo nie widzę w ogóle absolutnie przeciwwskazań, żeby sobie nie pomagać. Jak robimy wszystko, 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 a gdzieś coś nie idzie po naszej myśli zgodnie z nami, to po to są te wszystkie wynalazki i medycyna estetyczna, i kosmetologia, i co tam jeszcze wymyślicie, żeby właśnie z tego korzystać i sobie pomagać, więc ja stwierdziłam, że jak najbardziej bym chciała. Oczywiście wiadomo, że jak tutaj mówimy o takich zabiegach, to one są raczej wspomagaczem do tego, co my same zrzucimy, co nam się uda wywalczyć, bo to nie jest tak, że się ostrzykamy i nagle będziemy igiełeczki. No można, oczywiście, że tak można, ale do tego już służy chyba bardziej inwazyjna medycyna estetyczna, Do której ja też absolutnie nic nie mam, dla każdego co innego, ale ja tutaj dzisiaj będę chciała mówić o takich bardziej lightowych zabiegach, mniej ingerujących w nasze zdrowie, no i też znacznie tańszych i przystępnych dla większej ilości osób, więc myślę, że właśnie temat jest taki dość interesujący. No dobra, ale już teraz przejdźmy do tych czułych partii ciała, o których dzisiaj mowa. I to, co mi zawsze przeszkadzało u mnie, nie jakoś bardzo, ale jednak znacząco, to był albo jest mój podwójny podbródek, który kiedyś był znacznie większy. Do tego moje ręce, moje pelikany, one są teraz zamknięte w bluzie, ale one też znacznie się zmniejszyły. Zawsze, nawet jak dużo chudłam, nawet jak byłam szczuplejsza niż teraz, a takie czasy były, to te ręce mi tak dyndały i wisiały. Głównie jest to niestety skóra, która zostaje i nie chce się ściągnąć, więc te ręce, wszystko fajnie proporcjonalna sylwetka i bardzo ciężko mi było chodzić w bluzkach na ramionczkach, zawsze gdzieś to zakrywałam, jakieś takie kimono z krótkim rękawem, żeby po prostu te ręce mi nie dyndały, to było coś, co mnie bardzo irytowało. No oczywiście wiadomo, nogi, celulit to chyba zmora każdej z nas. I rozstępy. Rozstępy to jest taka część ciała, z którą ja się nauczyłam żyć, zaakceptowałam ją. Nie powiedziałabym, że polubiłam, raczej zaakceptowałam. No ale jeżeli można by było coś z tym zrobić, to postanowiłam, że będę chciała coś z tym zrobić. O, no i właśnie tutaj z nieba spadła mi wręcz moja koleżanka. No i właśnie zapytałam, Aga, co by tu można zrobić na te wszystkie rzeczy, które wymieniłam przed chwilą? I Aga powiedziała, że rozwiązaniem wszelkich moich problemów <laughs> wyżej wymienionych jest karboksyterapia. I co to jest karboksyterapia? No to jak sama nazwa mówi, to jest terapia dwutlenkiem węgla. To jest albo śródskórna, albo podskórna, precyzyjna aplikacja kontrolowanych dawek medycznego dwutlenku węgla drogą wkłucia. Generalnie jak ktoś będzie chciał, to na pewno doczyta, ale to jest rozchodzenie gazów w tkankach, sprawia, że naczynia krwionośne się rozszerzają, komórki ciała są dotlenione, odżywione, a skóra wygląda lepiej. I najczulsze na nią są komórki tłuszczowe, więc to jest bardzo ważne tutaj. Wprowadzony pod skórę dwutlenek węgla powoduje rozpad tłuszczu, czyli lipolizę. Krew zaczyna szybciej przepływać, zwiększa się stężenie tlenu w pobliżu miejsca poddanego zabiegowi, powstają nowe naczynia krwionośne, a zwężone zostają udrożnione. Dzięki temu miejsce poddane karboksyterapii zostanie intensywnie dotlenione. Ja Wam tutaj to wszystko czytam, bo ja już nie chcę, nie mam takiej aż wiedzy, a chciałabym Wam jakieś takie podstawy przekazać. No i później tutaj jeszcze są reakcje chemiczne, jakie zachodzą. No i w rezultacie powstaje stan zapalny, co z kolei prowadzi do produkcji kolagenu i elastyny, a złogi tłuszczu zaczynają być rozbijane. Także jest to jak najbardziej zabieg zalecany właśnie na rozbicie tego tłuszczu. No i co tutaj jest? Co warto sobie zrobić karboksyterapią? Cienie i obrzęki pod oczami. Tego ja akurat nie próbowałam, ponoć jest świetny na wypadanie włosów. Celulit, lokalne nagromadzenie tkanki tłuszczowej, podbródek, brzuch. Brzuch też mi raz się udało strzyknąć. Rozstępy, wiotka skóra, ramiona, twarz, szyja, dekolt. No i profilaktyka anti-aging, czyli na wiele rzeczy można to stosować. No i jak się udacie do takiego profesjonalnego salonu, to oni Wam zawsze powiedzą i oszacują serię zabiegów. Ja byłam u Agi 3 razy tak naprawdę na karboksyterapii, powinnam być na niej o wiele częściej, o wiele więcej, ale w dobie pandemii wiecie, jak to jest. Raz jest lepiej, raz jest gorzej, raz można, raz nie można, raz zaostrzenia, raz zamknięte, raz otwarte. No i tak to wszystko dziwnie się dzieje. W każdym razie ja byłam 3 razy i będę to kontynuowała. Zobaczymy jutro, co sobie postanowimy. 3 razy na karboksy i raz na plazmalifcie. To Wam też zaraz o tym dokładniej opowiem. No i praktycznie ostrzyknęłam na tej karboksyterapii wszystko, co się dało. 3 razy podbródek i to przyniosło super efekty. Gdzieś jakieś raz blizny na twarzy, raz to trochę za mało. Ręce właśnie za każdym razem i zauważyłam zmianę. Celulit to jest po prostu miodzio, absolutnie 3 sesje plus Cellublue, którego ja stale używam. Wystarczą do tego, żeby takie nóżki, takie nóżeczki, że siadasz, uginasz nogę i nawet wtedy nie widać celulitu, musisz naprawdę tak zmiażdżyć ją. A podkreślę oczywiście, że ja do jakichś szczupłych osób nie należę, chociaż akurat celulit nie ma związku ze szczupłością, no ale jednak jak jest ta noga masywna, no bo bardziej go widać. No ale właśnie można go tak super zmniejszyć. A no i raz zabrałyśmy się za rozstępy, które mam wrażenie, że część z nich faktycznie się zmniejszyła, ale na pewno na rozstępy będziemy jeszcze działały, ponieważ to było za mało. Ostrzykałam też brzuch, ale brzuch też raz i ja nie mam jakiegoś dużego brzucha, więc też nie zauważyłam jakichś spektakularnych efektów. Czyli najczęściej u mnie ostrzykiwanymi, czyli 3 razy partiami twarzy, był faktycznie podbródek, ramiona i celulit. Resztę dodam jakoś w gratisie w dodatku. No i tutaj jakie pytanie się może pojawić, to jak się długo utrzymują efekty. No i na przykład właśnie takie rozstępy, one już nie wracają do pierwotnego stanu, ale jeżeli chcemy walczyć z celulitem, nagromadzeniem tkanki tłuszczowej, właśnie tą wiszącą, obwisłą skórą, no to te zabiegi co jakiś czas trzeba powtarzać, ale to też Wam już powie kosmetolog i specjalista. Czy to jest bolesne?
Są miejsca, które tak bolą, ludzie, nie wiem, od czego to zależy, ale bolą okrutnie, a są miejsca, które w ogóle jakoś tak nie czuć, nie bolą. Generalnie ja bym ujęła, że to jest raczej bolesny zabieg, ale na przykład jak idziemy zrobić podbródek, to tu nie wiem, 3, 4, 5 wkłuć, raz, raz i po prostu da się to przeżyć. No ale jednak to jest igła i wkłuwanie i nie boli to jak znieczulenie zęba, uch, aż mi przeszedł dreszcz, ale faktycznie może być bolesne. Po jakimś czasie zdecydowałyśmy się, że zrobimy też plasma lift. I to jest jedno z najnowszych odkryć w medycynie estetycznej. Mikrowiązka plazma do niechirurgicznego liftingu skóry. No i tutaj Wam teraz wkleję zdjęcie, jak ja wyglądałam po tej plazmie, którą robiłam właśnie na obie ręce. I to był zabieg już, on nie powinien być bolesny, ale na mnie na jednej ręce krem nie do końca zadziałał, taki ze znieczuleniem. Także jeżeli się wybieracie, to dowiedzcie się, jakie jest znieczulenie, no bo to się robi w znieczuleniu, więc to nie jest już tak bardzo bolesne. I to działa mniej więcej tak, że po przyłożeniu tej plazmy do skóry dochodzi do mikrouszkodzeń, czyli po prostu jesteśmy przypalane tą plazmą, że to człowiek na własne życzenie takie rzeczy robi. I pod wpływem tej plazmy włókna kolagenowe i elastynowe stymulowane są do odbudowy i po prostu to działa jak lift. To się wszystko tam podnoszeniem <laughs> się wszystko obkurcza i ma być pięknie i super. I to jest widoczne już od razu, to uniesienie po zabiegu. Na rękach było troszeczkę inaczej, bo myśmy tam czekały, aż to się wygoi i tam jakiś czas musiał upłynąć, żeby zobaczyć faktycznie ten efekt. Plasma lift jest stosowana do wielu rzeczy i do pozbywania się jakichś zmian, i do podnoszenia powiek, tutaj opadających powiek, więc może, kto wie, takie coś przede mną. Zmarszczki, właśnie obkurczanie gdzieś tam jakiejś wiszącej, niepotrzebnej skóry, tak jak u mnie na rękach, do czego ona jeszcze jest lifting szyi, dekoltu, lifting podbródka, leczenie trądziku, blizny potrądzikowe, rozstępy, podniesienie pośladków i biustu, no proszę, proszę, okolice ciała z zaznaczonym nadmiarem skóry, łokcie, kolana, nadmierne rogowacenie naskórka, także jak ktoś będzie zainteresowany, to też plazmą samą można sobie doczytać na ten temat. No i generalnie wynik był taki, że ja po 3 zabiegach karboksyterapii i po tej plazmie na ramiona przestałam widzieć te ramiona, przestałam je dostrzegać, przestałam być poirytowana, przestałam być bardzo zdenerwowana. Co prawda w obwodach, tak naprawdę w obwodach, jak sprawdzałam ostatnio, to się jakoś tak bardzo nie zmniejszyło. Ale mam wrażenie, ale to nie jest tylko wrażenie, bo te wiszące ręce przeszkadzały mi i denerwowały mnie od lat, a po prostu ostatnio przestały mi doskwierać i przeszkadzać, więc uważam, że to wszystko, co zrobiłam, naprawdę przyniosło fajny efekt. No i właśnie będziemy to kontynuować.
Dzień dobry, dzień dobry, pobudeczka o 6, jest 7. Ja mam na głowie takie szaleństwo. Pierwszy raz zrobiłam loki na... Zobaczymy, czy wyszły loki. Na pasek od szlafroka, który nie jest paskiem od szlafroka, a paskiem od swetra.
Ogarniam się i będę się malować, zbierać, bo muszę wyjść milion godzin wcześniej. Najgorsze jest to, że nie mogę wypić kawy, bo jadę na badania, więc muszę być na czczo. Na badania, pobranie krwi. Muszę być na czczo. Nie podoba mi się to, no ale cóż zrobić. Dobra, 7, więc 7 z groszami. Ja już ogarnęłam komputerowe sprawy i ogarniam się dalej. Korek, słuchajcie, jest gigantyczny, gigantyczny. W sumie mogłam Wam nie wczoraj nagrywać, <laughs> dzisiaj w tym korku poopowiadać. 55 dodatkowych minut, ale ja byłam na to przygotowana, w sensie wyszłam odpowiednio wcześniej, mam nadzieję, że się jakoś bardzo nie spóźnię, a że właśnie będę nawet na czas. No gigantyczne warunki, tragiczne, ale co chciałam powiedzieć? Jestem bez kawy nadal, kawę mam tutaj zrobioną, muszę dojechać do punktu, który jest tuż zaraz, a ja gdzieś tam pół godziny, matko kochana. I co? I nic, no, zebrałam się Aha, bo już kombinuję, którą drogą inną by to uciec. No ale jak już sobie zaplanowałam, że zrobię te badania, to już zrobię te badania. Także się wlokę. Trochę się jeszcze powlokę. Normalnie z tego miejsca tak 30 minut max do centrum. Teraz pokazuję godzinę 10. Świetnie. Zobaczcie, jak wyglądają główne ulice we Wrocławiu. Jadę Sienkiewicza. Po prostu jest tyle śniegu na ulicy. To jest jakiś żarcik. Już jestem prawie u celu. Godzina 40 mi to zajęło z badaniami. Szaleństwo, szaleństwo. Dziękuję.
Dotarłam i to w miarę na czas. Znaleźć miejsce parkingowe to jest cud, bo większość jest zasypana śniegiem. Nie wierzę, że jestem po godzinie 40. To plan jest taki, że robimy brzuch, ramiona, podbródek i nogi. I na razie tyle. Już po brzuchu, już po bólu. Trochę bolało, ale zaraz Wam coś może pokażę, jak Aga się zgodzi. Na podbródku, na żywca. Chciałam powiedzieć, że nogi bardzo bolały. Po zewnętrznej stronie bardzo. I tam, gdzie jest więcej tłuszczyku, to mniej boli. Na przykład tutaj nie boli, bo to wisząca skóra, nie?
Mhm.
No to nie boli nic. A nogi, o Jezus, musiałam poprosić o piłkę. Podnieść tak całkiem do góry?
Jest dobrze.
To już bolało.
I w dół, i w dół, żeby mi broda wyszła.
Najgorzej.
Ja muszę widzieć, gdzie mam się wbić. To będziesz miała drugą brodę, Asiu.
Właśnie nie będę miała.
To miało działać w drugą stronę. Ale jest dobrze. Jeszcze jedno wkucie.
No i idealnie. Ale cię napompowałam. Za parę chwil ci zejdzie wszystko.
Ała. I jeszcze jest właśnie takie uczucie po bezpośrednio, jakby zakwasy albo tu coś było ciężkiego. Boli jeszcze chwilę po, ale już zaraz, już o brzuchu zapomniałam, już nawet o tych mega bolących nogach zapomniałam. Także no boli, ale szybko mija. No dobrze, już szczęśliwie dotarłam do domu, spijam drugą kawkę już teraz na spokojnie, a zjadłam jeszcze coś w drodze, bo się zatrzymałam do piekarni, no nie mogłam się powstrzymać. Dobra, podsumowując, co zrobiłyśmy od dołu. Nogi, w sensie uda, po zewnętrznej stronie bolały jak nie wiem co, po wewnętrznej ok. Brzuch, boczki, podbródek i ręce. I Aga mi zrobiła takie zdjęcie, że widać naprawdę po prostu te ręce, to jest taka różnica. Gdzieś to już albo widzieliście, albo teraz widzicie, albo teraz jeszcze raz widzicie, bo się jaram tym w opór. I stwierdziłyśmy, że będziemy jeszcze dalej robić oczywiście karboksy i robić ręce też jeszcze plazmą raz podnosić. Ale zrobiliśmy też próbnie dwa rozstępy plazmą i zobaczymy, jak one się zachowają, czy one się zbiegną, czy one znikną. Jeżeli tak, to będziemy sukcesywnie, pomału zewnętrzne i wewnętrzne strony ud robić właśnie tą plazmą, a nie karboksy. Będzie to proces długi, ale nie będzie rozstępów. Także zobaczymy, będę Wam też dawała znać, jeżeli będziecie miały ochotę i będziecie chciały dostać jakieś aktualizacje na ten temat. I teraz trzeba czekać jakoś tak 2 tygodnie na efekty karboksy, ale powiem Wam szczerze, że tak naprawdę to jest bardzo motywujące do tego, żeby trzymać dietę i robić ćwiczenia, bo wtedy te obwody zmieniają się zupełnie inaczej. Także jest też dodatkowa motywacja. Ja się jeszcze dzisiaj pomierzę, wszystko sobie zapiszę, zwłaszcza w brzuchu, no w rękach zresztą też. I zobaczymy, jak będzie. Także 2 tygodnie ciężkiej pracy i mam nadzieję, że z efektów będę bardzo zadowolona. I będziemy na pewno powtarzać. Tak jak mówię, ustaliłyśmy, że zobaczymy, jak się zachowają rozstępy i będziemy na nie działać. No i zobaczymy, jak będzie wyglądała moja sylwetka po karbo. Tą karbo można często powtarzać i też to jest bardzo szybki zabieg. Jak w godzinę zrobiłyśmy 2 rozstępy plazmą i obstrzykałyśmy praktycznie całe ciało, jeszcze sobie pogadałyśmy. Także to jest szybka akcja.
No i tyle. Ja sprzątam, ogarniam. Nie wiem, czy coś jeszcze Wam tutaj vlogowego pokażę, żeby był taki bardziej normalny vlog, czy już skończę. A jeszcze nie kończę, jeszcze się nie żegnam. Zobaczymy, co tu jeszcze nam dzień przyniesie. A jeszcze mi się przypomniało, to jest chyba ważne, chyba muszę to dodać, chociaż dla mnie to jest trochę oczywiste, że w salonie mój brak maseczki wynikał głównie z tego, że ostrzykiwałyśmy twarz. Także nie było maseczki, bo by kolidowała z zastrzykiem. To najlepsza mina, jaką mogliście zauważyć na moim kanale. Ale tak tylko dodaję gwoli ścisłości, żeby później nie było, że reżimu sanitarnego brak. Reżim sanitarny był, ręce zdezynfekowane, ale ciężko. Piercing też miałam zresztą bez maseczki, no bo niektórych rzeczy się nie da zrobić w maseczce, moi drodzy. A ja dostałam takiej motywacji, że się zabieram za trening. O proszę, już jestem, o, w stroju. A tak poważnie to żartuję, strasznie mi się nie chce, ale wiem, że jutro mam też napięty grafik, dużo rzeczy do zrobienia, a teraz mam właśnie taką chwilę, pół godziny, 40 minut, w którym mogę zrobić trening, więc zrobię. Niech się te efekty robią. Jak już sobie pomagam zastrzykami, to już sobie pomogę też ćwiczeniami. I zawsze takie kombo działa najlepiej. To to, o czym mówiłam na początku. Pilnujemy, co jemy. Co robimy? Ćwiczymy! I ewentualnie możemy sobie właśnie pomóc z zabiegami. No i wtedy efekty są najlepsze, nie? Tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra, działam. Moi mili, co tu się dzieje? Wygląda, jakby mi łzy ciekły po policzkach. Ale to wcale nie są łzy. O, to są kropelki potu. Ale zauważyłam, że mam bardzo ładny podkład, który nie ściera się. Starł mi się z nosa przez maseczkę, ale reszta płynie po tym pot, a to się nie ściera. Dzisiaj użyłam Run for Cover z Paese, także całkiem fajna sprawa. O mamo, ale się zmęczyłam. Dałam z siebie 100%. Zobaczcie, jakie tu krople potu. No, zmotywowała mnie ta karboksyterapia. Teraz się będę naprawdę przykładać. Obiecuję to tutaj głośno. I będę dawać znać, jak efekty. Idę się umyć i od razu też się pomierzę. Także będę miała jakieś takie bardziej wiarygodne te wymiary, no, dane, <laughs> ale zdjęcia też naprawdę sporo mówią i czasem to nie jest ważne, ile jest w obwodzie, ile jest na wadze, tylko po prostu najważniejsze jest, jak się czujemy, no i też jak ta sylwetka optycznie wygląda, także ja już kończę na dzisiaj, bo to w sumie tak się zawęzimy do tego tematu pozbywania się celulitu, podbródków 5, 10 i I co tam jeszcze, czego się można pozbyć? A, no tych nieszczęsnych pelikanów. No ogólnie jakiejś tam tkanki tłuszczowej niechcianej. Tylko tak jak mówię, wspomagacz, a nie zastępca. Dajcie znać, czy to było interesujące, czy takie tematy Was kręcą, czy niekoniecznie. A jeżeli Was kręcą, to chętnie za jakiś czas jakąś aktualizację coś przygotuję. Sama jestem bardzo ciekawa, jak wyjdą właśnie te rozstępy pod plazmą. To też Wam dam znać, a jak tu Was nie będzie interesowało, to będę na bieżąco informowała na Instastory. Jeżeli macie jakieś pytania, to zostawcie je na dole, postaram się odpowiedzieć. Jak nie będą miała, to się skonsultuję z Agą, która na pewno chętnie pomoże. Dobra, a póki co żegnam się z Wami, dziękuję za uwagę, pozdrawiam i do zobaczenia.